Hej, cześć, siemanko, z tej strony Kubek i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj omówimy sobie nowy sezon drugi, który już będzie ósmego marca. Ale zanim przejdziemy do filmu, zostawcie łapkę w górę i suba, żeby być na bieżąco. Ale ja już się przedłużam, tylko lećmy do odcinka. Najpierw omówmy sobie najstarsze informacje. Zacznijmy od tego, że Hypex na swojego Twittera wrzucił takie zdjęcie, które przedstawia wszystkich bogów mitologii greckiej. Cztery dni później Hypex dodał taki oto post i teraz słuchajcie, wszystko sobie połączymy. Spójrzcie, słuchajcie, na te dwa obrazy. Okej, ale na razie skupmy się na tych znaczkach. Tak jak widzicie, mamy tutaj dokładne osiem znaczków. Ale najpierw przejdźmy do pierwszego, czyli pioruna. Jesteśmy cały czas w mitologii greckiej, a raczej każdy wie, że symbol rozpoznawczy Zeusa to jest właśnie piorun. Oczywiście Hypex ten post zatytułował Kolejny zwiastun przepustki bojowej do karnetu. Co może nam mówić, że postacie, które się kryją pod resztą znaków, będą dostępne w karnecie bojowym. A więc pierwszą postacią, która może być właśnie w tym karnecie bojowym, jest Zeus. A następnie pod drugim znaczkiem skrywa się Cerber. Pewnie większość z Was nie wie, co to jest, więc ja już Wam wytłumaczę. Cerber, trzygłowy pies, który strzeże wejścia do świata zmarłych. Co oznacza, że on też może być w karnecie bojowym. Natomiast pod trzecim znakiem znajduje się Hades, czyli bóg świata podziemnego i zmarłych. Co oznacza, że on też może się pojawić w nowym karnecie bojowym. Pod kolejnym znaczkiem, czyli czwartym, znajduje się Afrodyta, potocznie bogini miłości. Pod kolejnym znaczkiem, czyli piątym, kryje się Posejdon. Jest to bóg mórz, jezior, rzek, trzęsień ziemi, żeglarzy, rybaków, Kronosa i Rei. Pod kolejnym znakiem znajduje się Meduza, czyli wojownicza bogini wojny. A pod siódmym znaczkiem skrywa się Apollo. Jest to opiekun sztuki, pan słońca, patron piękna, muzyki i poezji, także prawa, porządku i prawdy, a jednocześnie nagłej śmierci. Ostatnią postacią jest oczywiście Ares, czyli po prostu bóg wojny. A teraz na ekranie wyświetlają Wam się wszystkie postacie, które mogą pojawić się już w sezonie drugim. A teraz przejdźmy do tych nowszych informacji. Zacznijmy od tematu o wielkiej ręce. W plikach gry zostało dodane coś takiego jak właśnie ta wielka ręka. Minęły dwa trzy dni i ta ręka dostała już swój własny event. Zresztą sami zobaczcie.
Ale od nowa, będzie to zrobione tak, że gracze z całego świata będą mogli niszczyć ten łańcuch, na którym wisi ta skrzynia. A kiedy ta skrzynka upadnie, automatycznie otworzy się i wleci z niej milion demonów. Wielu graczy mówi, że jest to po prostu puszka Pandory. A także po otwarciu tej skrzynki cała mapa zostanie przeklęta. Co być może spowoduje, że na mapę wrócą zombiaki lub tego podobne. Niestety klątwa spowodowała, że na mapę wrócą tornada i błyskawice. A także na mapie zaczęły pojawiać się pęknięcia i trzęsienia ziemi, których ja niestety dotychczas nie widziałem, a są one już tak z jeden i pół tygodnia. Ale przejdźmy teraz do kolejnej i ostatniej rzeczy, czyli powrót Midasa i Tintiny. Jak dobrze wiemy, Midas kiedyś w sezonie drugim rozdziału drugiego stworzył swoją agencję, w której między innymi była właśnie Tintina. Ale niestety to całe stowarzyszenie niestety się rozpadło, a rzekomo Midas został zjedzony przez rekina. Kiedyś tak myśleliśmy, lecz to nieprawda. Dlatego, że na mapie jest wyspa Tintiny. Właściwie to kawałek jej wyspy. A Midas to już poszedł na całość, osiedlił się w jednym z budynków. Co jeszcze bardziej nas upewnia, że w sezonie drugim Tintina i Midas powrócą. Ode mnie to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało, a jeżeli chcecie kolejny tego typu odcinek, no to niech pod tym filmem będzie tak z dziesięć łapek w górę. I mam nadzieję, że widzimy się już ósmego marca na premierze nowego sezonu drugiego Fortnite na live'ie. Trzymajcie się, cześć!